Co? Nie, oh fuck!
Back. Time and time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand. Get that style check, put it in pocket till I get back.
Okej, a więc witam was wszystkich bardzo serdecznie po takiej długiej dość przerwie. Dzisiaj gramy w Sky Warsy, jej! I przy okazji zapomniałem zmienić skina, bo tam się kiedyś tam bawiłem. Fajnie wpadłem tu gdzieś od razu i tak, grałem kiedyś tam w tego Sky Warsa i nawet to wygrałem. Szkoda, że tego nie nagrałem, ale się zrymowało. <laughs> Nie, dobra. Mamy dużo wody, fajnie. I dużo redstone, czyli wybieram tamten kierunek. Ale nawet nie wiem, na jakim serwerze jestem, czy jest to serwer premium, czy non-premium. Nie wiem, sorry, nie wiem. Wszedłem, tam mam parę serwerów, wybrałem pierwszy, lepszy i lepszy, tak, lepszy i lepszy się opolaci. Widzę, że tam koleś już... Ho, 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 kto tu we mnie strzela? Doskoczy tam? Nie, nie doskoczy. Ale zaraz to jest kwestia czasu, nie? Chyba. Czy ktoś tutaj wchodzi na moją wyspę? Nie, ktoś jest tam. Jej. Fajnie, nic mi nie zabrało. O, no, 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 no. Tam jest ziomek. Hi. Gin, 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 gin. O, fajnie. Jest pierwszy kill. Ach, cud w świecie. Ostrość, ostrość. No zawsze coś, nie? Przy okazji mogłem zabrać coś ważniejszego, czyli... Co miałem zabrać? Jabłuszka, jak się z nim biłem, ale już dobra, to jest tam szczegół. Tam nikt nie szedł. A teraz nikt na środek nie idzie. No to czas najwyższy, co? Dawaj, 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 dawaj. I szybko coś zjeść stek tylko. Nie, to jest bewsztyk. <laughs> Ale zawsze coś. Dawaj, dawaj. Butlack jest najlepszy. Spamię. Dobra, i teraz mój kierunek, ten taki środek. Znaczy środek po części. Dobra, trzeba sobie tutaj wodę wynurzyć. Wynurzyć, wiecie o co chodzi, nie? Nie wiem, czy tam sięgnę. Dobrze, że we mnie nikt nie strzela. Byłoby źle, ale... O, tak, pięknie. Teraz już jest gorzej. Dobra, i teraz szybko tutaj, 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 tutaj. Żeby ten koleś tam nie dotarł.
Ha, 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 ha. I'm win. Bitch. No co? Nie, oh fuck! Kurde. Bitch mnie zwa. No dobra, next level. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Ale fajnie, jesteśmy na mushroom. 3, 2, 1 i zlatujemy. Chciałem z kimś nagrać, ale jest wcześnie rano. Znaczy wcześnie, jest 14. No to też jest prędko. Dobra, teraz nie to, nie to. O, kilof, wow. Dum, dum. Rozlewam wodę. I teraz tamtego ziomka. Nie. <laughs> Kurde. Puck. Jej. I teraz jesteśmy tutaj na glinie. Fajnie obsydian, ale po co mi on? Ostrość. Dobra, może być ostrość. I teraz tu się da gdzieś zejść? Nie da się nigdzie zejść. Losers. Oh yeah. Nie wiem, po cholerę jest ten obsydian, ale fajnie, że mam tutaj mało itemów. Od razu trzeba zrobić tak, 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 tak. I z jajka go tam. Nie, to z tego? Kurde, wszystkie skrzynki trzeba tutaj opróżnić. Tak, wiem, zjadł jabłko. O, widzę, ktoś ma rangę youtuber. Fajnie, jakiś Yoshi 666. Teraz co tutaj mamy? Mamy jakieś tutaj początkowe itemy, jak zawsze. I żelazny mieczyk. Jej, czy on mi się przyda? Miejmy nadzieję. Do tego 5,25, 6 obrażenia. Też mi różnica. To jakby dostać 3 minus i 3 plus. Chociaż tak wolałbym 3 plus. No. Nie, no tego lepiej nie. I believe I can fly. No i idźżeż już stąd. Fajnie. Opróżniłeś całe, opróżniłeś. No ja nie, tam ktoś się już wspiął. Dawaj, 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 nie może się tutaj wedrzeć.
Ale ty też nie. Sayona. <gasps> Holy shit. <laughs> Nie. Dobra. Trudno. Raz się żyje, 3 minuty, ileś tam może na to zeszło, ale fajnie. Dzięki.